Hej, siemneczko, witajcie, z tej strony Gileon i witam dzisiaj w sklepie 27 grudnia 2025 roku. No i co, powróciło Street Fighter. Sklep sezonu OG nadal w sklepie. IShowSpeed to samo. FNCS nadal w sklepie. Jinx i Vi z Arcane to samo. K-popowe łowczynie demonów nadal w sklepie. Stranger Things to samo. FA-LA-LA-LA-RYBEK za 1200. Świąteczne haki za 500. Świąteczna rybka za 500. Śnieżna podróżniczka za 800. Festiwal zimy nadal w sklepie. Śnieżna Miku to samo. Świętowanie w Hogwarcie nadal w sklepie. Kim Kardashian to samo. BLEACH nadal w sklepie. Ikonowe emotki to samo. Powrót do przyszłości nadal w sklepie. Dropy Fortnite to samo. Luz nadal w sklepie. Batman i Joker przyszłości to samo. SpongeBob Kanciastoporty nadal w sklepie. Powrócił zestaw Mistrzowie Ucieczek. Te buty to samo. Wstrząsław za 1500. Wraz z takim kilofem. Razor za 1200. Konfigurowalna Kapitan za 1500. HL za 1200. Archetyp Mroku za 1500. REX za 2000. Wielki Przekręt za 200. CIŚNIJ DZIKU za 500. Dynamo za 1200. Zamaskowana Furia za 1200. Lucza Lotnia za 800.
Próby zderzeniowe za 300. Ścieżki jamowe nadal w sklepie. Playboi Carti to samo. Lisa nadal w sklepie. Battle Bus to samo. Powróciły koła Hasher. Dopalacz Star Trek i ślad wybuchostrza. Nie ma już dzisiaj kół miętówka, dopalacza płatki śniegu i śladu EKG OMG. No i co, jeśli sklep wam się podobał, to pamiętajcie, subzonę, łapka w górę, kod GGLeon w sklepie, a ja się z wami żegnam. Siemneczko.